Szanowni Państwo, proszę chór o odśpiewanie hymnów państwowych Rzeczypospolitej Polskiej oraz Ukrainy.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
O zabranie głosu proszę gospodarz uroczystości, prezydent Gdańska Aleksandrę Dulkiewicz.
Widziałam, panie konsulu. Panie ministrze, panie attaché, panie konsulu, konsulowie, którzy stoicie trochę dalej, ci, którzy kochają tę dzielnicę Gdańska, Oliwę, ci, którzy kochają Gdańsk, Polskę i Ukrainę, bo dzisiaj chyba w takim gronie przyjaciół i naszego miasta, ale i obu narodów jesteśmy. Dzień szczególny, 9 maja to święto Europy. Cieszę się bardzo, że tego dnia możemy także świętować w ten sposób, nadając imię temu skwerowi w Oliwie generała Marka Bezruczki. Symbolicznie także 9 maja 101 lat temu, w 1920 roku właśnie połączone armie ukraińska i polska odbiły Kijów z rąk bolszewików, ale właśnie 9 maja 1920 roku także odbyła się wspólna ukraińsko-polska defilada wojskowa w Kijowie. Więc dzień symboliczny, ale my mamy to szczęście, że jako Polska jesteśmy formalnie już w Unii Europejskiej. Całym sercem wspieramy europejskie dążenia Ukrainy, naszych braci i sióstr zza wschodniej granicy, także do tego formalnego członkostwa w NATO i w Unii Europejskiej. Jesteśmy z wami całym sercem, politycznie też tak jak umiemy. My na poziomie lokalnym. Dziękuję bardzo za wspaniałą współpracę z panem konsulem Lwem Zacharczyszynem, bez którego ani nie byłoby tego skweru i tej dzisiejszej uroczystości. Naprawdę Ukraina może być dumna, że ma takiego przedstawiciela tutaj w Gdańsku, który tak bardzo dba o nasze dobrosąsiedzkie relacje. Jesteśmy tutaj dzisiaj też w gronie przedstawicieli szkoły numer 57 imienia Władysława Andersa razem z sztandarem i z panią dyrektor. Szkoła jest także takim miejscem, w którym wspólnota ukraińska w Gdańsku ma też nieopodal swój dom, swoje miejsce. Dla was zawsze jest tutaj miejsce, dlatego bardzo się cieszę, że także w ten symboliczny sposób możemy podkreślić tę przyjaźń polsko-ukraińską, właśnie nadając imię temu skwerowi, imię generała Marka Bezruczki. Niech żyje wolna i demokratyczna Polska, Europa, Ukraina. Sława Ukrainie!
O odczytanie listu od ambasadora Ukrainy w Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrija Deszczycy, proszę radcę ministra ambasady Ukrainy w Polsce, pana Olega Kuca.
Raz, raz. Szanowni Państwo, jestem po raz pierwszy w Gdańsku. Miałem przyjemność zobaczyć ulicy, trochę zobaczyć miasto i teraz rozumiem, dlaczego moi koledzy mówią, że to jest najpiękniejsze miasto w całej Polsce. Ja potwierdzam to. A jeszcze jestem bardzo zafascynowany z mieszkańców miasta. Zawsze uśmiechnięte, bardzo dobre i bardzo mili. To bardzo się cieszę i to jest dla mnie naprawdę zaszczyt być tutaj z Państwem, z takiego ważnego dla naszych narodów i państw powodu. Oraz mam przyjemność odczytać list witalny w imieniu pana ambasadora Ukrainy w Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Deszczycy uczestnikom uroczystego odsłonięcia skweru imienia generała Marka Bezruczki w Gdańsku. Szanowni Państwo, w ubiegłym roku obchodziliśmy 100. rocznicę Bitwy Warszawskiej oraz Sojuszu Wojskowego atamana Symona Petlury Piłsudskiego. Te wydarzenia skrzętnie przemawiają do nas dzisiaj, o ile ważną jest wspólność naszych narodów w obliczu wyzwań i zagrożeń w Europie. Nasza wspólna historia w obronie Polski i Europy przed najazdem bolszewickim ma niezwykle, niezwykle ważne znaczenie. Zwycięstwo pod Zamościem i cud nad Wisłą to świadectwo braterstwa broni Ukrainy a Rzeczypospolitej Polskiej, pamięć o którym powinniśmy pielęgnować i przekazywać przyszłym pokoleniom Ukraińców i Polaków dla dobra relacji między naszymi krajami i społeczeństwami. Razem z naszymi polskimi partnerami dołożyliśmy wszelkich starań, żeby doprowadzić do należytego uhonorowania prawdziwych bohaterów naszej wspólnej historii, oficerów i żołnierzy Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej. Jednym z takich bohaterów niewątpliwie jest postać generała Marka Bezruczki, dowódcy 6. Siczowej Dywizji, który obronił Zamość przed armią bolszewicką, powstrzymując ofensywę zmierzającą w kierunku Warszawy. Pod względem militarnym obrona Zamościa była ogromnie ważna. Pięknym gestem uznania zasług generała Marka Bezruczki zostały podjęte w ubiegłym roku decyzje o nadaniu jego imienia skwerom trzech miast: Warszawy, Koszalina i Gdańska.
Jest mi niezmiernie miło, że właśnie dzisiaj uroczyście odsłaniamy skwer imienia generała Marka Bezruczki w Gdańsku. To wydarzenie jest symboliczne, ponieważ w maju 1920 roku Zjednoczone Siły Wojskowe Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej i Wojska Polskiego zadały pierwszy, decydujący cios Armii Czerwonej pod Kijowem, a ukoronowaniem ich zwycięstwa była defilada wojskowa 29 maja. Pragnę serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do realizacji tak ważnej inicjatywy, a szczególnie prezydent miasta Gdańska pani Aleksandrze Dulkiewicz, przewodniczącej Rady Miasta Gdańska pani Agnieszce Owczarczak oraz wszystkim radnym, przewodniczącemu Komisji do Spraw Kultury panu Andrzejowi Stelmasiewiczowi. Dziękuję. I oczywiście naszemu panu Lwowowi Zacharczyszynowi, konsulowi Ukrainy w Gdańsku. Mam nadzieję, że wspólnie realizujemy dużo inicjatyw, które przyczynią się do zacieśnienia partnerstwa strategicznego między Ukrainą a Rzecząpospolitą Polską. Z wyrazami szacunku, Andrzej Deszczyca.
O zabranie głosu proszę konsula Ukrainy w Gdańsku, pana Lwa Zacharczyszyna.
Już powiedziane, że nie będę jeszcze raz zwracał się do historii, wszystko wymienili. Ja raczej będę swoje przemówienie sfokusował na podziękowaniu tym ludziom, instytucjom, którzy przyczynili się do tego, że dzisiaj odsłaniamy ten piękny skwer. Przede wszystkim chciałem podziękować pani prezydent miasta Gdańska Aleksandrze Dulkiewicz, przewodniczącej Rady pani Agnieszce Owczarczak, szczególnie też panu Andrzeju Stelmasiewiczu, który jako przewodniczący Komisji do Spraw Kultury dzielnie walczył o to, żeby decyzja była podjęta szybko i z uwzględnieniem wszystkich formalności. Także chciałem przywitać tutaj obecnych moich kolegów, przedstawicieli Korpusu Dyplomatycznego na czele z panią przewodniczącą, moi koledzy z Bułgaria, Dania, może wszystkich nie widzę, ale cały korpus dyplomatyczny konsuli honorowych, którzy Działają w Gdańsku, bo to nasze wspólne święto. Chciałem szczególnie podziękować pani dyrektor szkoły numer 57 Annie Listewnik za obecność, bo to jest nasza wspólne bardzo ważne dla nas dziecko, szkoła, w której działa punkt nauczania języka ukraińskiego. Chciałem podziękować licznej reprezentacji mniejszości ukraińskiej, szczególnie rodzinie duetu Michalików, którzy wykonali tak pięknie a cappella hymny narodowe. Chciałem przywitać przewodniczącego Związku Ukraińców w Polsce, pana Mirosława Skórki i pani przewodniczącą Pomorskiego Oddziału Związku Ukraińców w Polsce, pani Elżbietę Krzemińską. Chciałem szczególnie powitać obecnych tutaj przedstawicieli dwóch ważnych organizacji, przedstawicieli Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej Polskiej i przedstawicieli Ukraińskiego Plastu, którzy już od kilku lat prowadzą taki wspólny, bardzo ważny projekt uhonorowania pieczy nad grobami Ukraińców, którzy zginęli właśnie w czasach wojny polsko-bolszewickiej na terenie Polski. Także harcerze, to wam dalej tą drogą prowadzić nasze państwo. Nie wiem, kogo jeszcze chciałem podziękować też moim kolegom z Konsulatu Ukrainy w Gdańsku, którzy też licznie tutaj są obecni, bo bez ich wsparcia i pomocy trudno byłoby w ogóle coś zrobić sensownego w mojej pracy. Chciałem szczególnie powitać małżeństwo pana Marka Wilczyńskiego i pani Marty Kowal. To dla mnie taki symbol polsko-ukraińskiego pojednania, bo Marek jest Polakiem, Marta jest Ukrainką i tutaj w Gdańsku na ulicy Kaprów obok mieszkają, także ja, panie Marku i pani Marto, bardzo proszę, przekazuję wam opiekę nad tym skwerem, żeby zawsze był pod waszym czujnym, dobrym okiem. Wszystkim dziękuję tym, którzy pomagali, wspierali w tej decyzji. Ja mam nadzieję, że to miejsce stanie miejscem tradycyjnym spotkań polsko-ukraińskich i co ważne, pani prezydent o tym już powiedziała, w ten dzień, Dzień Europy, mówimy o tym, że 101 rok temu Polacy i Ukraińcy wspólnie walczyli o tą Przyszłą Europę, o której może jeszcze wtedy nie myśleli, nie było tej idei, tej wizji, ale to byli pierwsze kroki i pierwsza krew, która była oddana za tą Europę, którą mamy i do której Ukraina do członkostwa Unii w NATO zmierza. Także niezmiernie ważne to miejsce, ten symbol, który tu jest. I jeszcze raz dziękuję wszystkim. To jest nasze wspólne, bardzo ważne dziecko, które musimy bardzo hojnie bronić i piętnować. O, zgubiłem słowo. Także jeszcze raz dziękuję bardzo i
O słowa modlitwy proszę księdza Włodzimierza Kucaja.
Zanim przejdę do modlitwy, i parę słów refleksji. Marek Danyłowicz Bezruczko był ukraińskim działaczem wojskowym, dowódcą 6. Siczowej Dywizji Strzelców Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej, która to dywizja 7 maja 1920 roku wraz z wojskami polskimi zajęła Kijów. Awansowany do stopnia generała chorążego w dniu 5 maja 1920 roku, był jednym z przywódców operacji określonej w historii cudem nad Wisłą. Operacji, która uratowała niepodległość Polski w 1920 roku. Dzisiaj, przywołując pamięć dotyczącą Marka Danyłowicza Bezruczko, należałoby zwrócić uwagę na to, iż wyżej wymieniony wojskowy dostrzegał szansę wzajemnej współpracy pomiędzy narodami polskim i ukraińskim celem umocnienia niepodległości obu narodów, sprawę wolności dla każdego z nich. Chociaż są tacy, którzy twierdzą, iż w polityce nie ma sentymentów, to autentycznymi zwycięzcami pozostają ci, którzy potrafią wznieść się ponad doraźne, często partykularne interesy i korzyści oraz patrzą dalekowzrocznie w przyszłość. W tę przyszłość, która przyznaje prawo narodom do ich niepodległości i jej umocnienia, a do której to niektóre narody dążyły niekiedy nawet przez wiele pokoleń, przez całe stulecia. Stąd pomódlmy się o to, aby poszczególne narody, w tym naród polski i ukraiński, umacniały swoją niepodległość na drodze w pierwszej kolejności chrześcijańskich wartości opartych m.in. na miłości bliźniego i prawdzie o tym, że wszyscy ludzie są dziećmi jednego Boga, A także na dobrze rozumianej współpracy w oparciu o zasadę sprawiedliwości oraz rzetelnej pomocy w chwilach szczególnie trudnych, na przykład powodzi czy innych zagrożeń. Ponadto, nie mając co do tego najmniejszej wątpliwości, iż budowanie pokoju między narodami jest możliwe na drodze wzajemnego przebaczenia, pomódlmy się o umocnienie wzajemnego pojednania pomiędzy narodami, w tym także pomiędzy narodem ukraińskim i polskim. Przebaczenia opartego na prawdzie w miłości. Nie ma bowiem miłości bez prawdy, ani też prawdy bez miłości. Jednocześnie podziękujmy Wszechmogącemu Bogu za tych ludzi, którzy na przestrzeni historii, kochając swój naród, ofiarowali mu wszystko, co mogli, oddawali oraz oddają nawet swoje własne życie z miłości do swojego narodu. Oddawali i oddają, by inni mogli żyć i cieszyć się wolnością. Odmówmy na znak międzynarodowej solidarności modlitwę Ojcze Nasz w trzech językach: angielskim, polskim i ukraińskim, w powyższych intencjach. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale wybaw nas od złego.
Zapraszam pana ministra ambasady Ukrainy, pana pułkownika zapraszam, zapraszam pana attaché, zapraszam pana konsula, zapraszam pana radnego miasta Gdańska Andrzeja Stelmasiewicza. Państwa proszę o to, żeby tak tutaj w oddaleniu lekkim od siebie stanąć właśnie na tym chodniku okalającym nazwę skweru. Szanowni Państwo, i zapraszam do wkopania krzewu kaliny. Ja pokrótce powiem, dlaczego krzew kaliny wkopujemy tutaj. W tradycyjnej kulturze Słowian kalina uważana była za krzew żeński, symbol szczęścia, dziewczęcego piękna i miłości, konotujący życiodajne siły i płodność. Na wschodzie słowiańszczyzny kalinę uważano za drzewo weselne, wykorzystując je szeroko w obrzędach i ozdabiając nią korowaj, będący rodzajem kołacza, a także potrawy i wianki.
Co ciekawe, pestka owocu przypominająca swoim kształtem serce stanowi na Ukrainie znak męstwa ludzi, którzy oddali życie w walce z wrogami. Wystarczy symbolicznie oczywiście.
Teraz cała reszta dla ciebie.
Pan radny przygotowany, rękawiczki ma. <laughs> Także chyba wiedział wcześniej, że będzie wkopywany krzew kaliny. Dziękuję Państwu serdecznie. Proszę Państwa jeszcze troszkę o cofnięcie się. Przejdziemy teraz pod tablicę z nazwą skweru. Fotoreporterów zapraszam do przejścia w stronę chodnika, tak żeby można było zrobić jakieś dobre ujęcia. Zapraszam Państwa. Po dwóch stronach tak, tabliczki.
Bardzo proszę, może pan z tej strony. Andrzej, się zmieści.
Czy fotoreporterzy są gotowi? Wszyscy? Ja chyba powiem na 3-4, tak żeby móc zrobić fajne ujęcie. Także 3, 4 i bardzo proszę o odsłonięcie nazwy Skwer imienia generała Marka Bezruczki.
Brawo!